Kia, movement that inspires.
Dzień dobry. Przyjechała do nas nowa Kia Sportage w wersji G T Line z e, tapicerką seryjną, czyli bez pakietu premium. I chciałbym Wam ją dzisiaj pokazać. Zapraszam na krótki film. Hybryda w wersji G T Line bez pakietu premium. Obejrzyjmy sobie tapicerkę, jak ona wygląda. Boczki drzwi. Alcantara na miękko tutaj wykończone. Fotel to najważniejsze. Pełna elektryka fotela. Przyjemna w dotyku Alcantara. Takie przeszycie, ładne przeszycie. Logo G T Line. Boczki fotela skórzane. Zajrzyjmy na tylną kanapę. Jak to tutaj wygląda. Tu również Alcantara, tu również na miękko. Fotele z regulacją kąta nachylenia oparcia. Tak jak z przodu, na środku przyjemna w dotyku Alcantara, po bokach skóra. Dwa, dwa uchwyty isofiksów. Podłokietnik. Kanapa dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Nakładki progowe. Fotel pasażera również z logo G T Line. Nie wiem, czy ta tapicerka mi się nawet bardziej nie podoba niż ta z pakietem premium.
Fotele są podgrzewane. Podgrzewana jest kierownica. Fotele nie są wentylowane. W pakiecie premium dostajemy skórzaną tapicerkę i wentylowane fotele. Jeśli chodzi o tapicerkę w wersji G T Line bez pakietu premium, to byłoby na tyle. Dziękuję za uwagę. Jeśli odpowiedziałem na Wasze pytania, jeśli filmik był pomocny, prośba o subskrypcję, łapkę w górkę, w górę. A jeśli macie jakieś pytania albo pomysły na inne filmy, piszcie w komentarzach. Dziękuję i do zobaczenia przy następnym filmie.
Kia, movement that inspires.